Siema widzowie, jestem Stachuenduro, zasubskrybujcie, dajcie lajka. No i dzisiaj będzie Minecraft Prawdziwe Życie cztery. Dzisiaj zamierzam jakąś chatkę zbudować, tylko polanę znaleźć, no i wiecie. I pomału lecimy, tam, tam nie schodzimy. Pochodni no właśnie nie mamy, to... Dobra. Lecimy. Ja bym se poszedł właśnie w takie miejsce, żeby po prostu, wiecie, się osiedlił fajnie, na spokojnie. Będę się starał ten e, nagrywać codziennie, ale to nie obiecuję. Fajnie by było, jakbym na jakąś polanę serio wyszedł, bo... Dobra, łódkę. Gdzie jest? To ja ją chyba wywaliłem. A tu jest, po prostu przestawiłem. Dobra. Tam nie, to tu teraz płyniemy. Aha, dobra. Dobra. Tu jest jakiś ten ocean. Znaczy, no jakieś jeziorko. Dobra, tu płyniemy. Się ściem... Ja tyle przecież owiec widziałem po drodze. A wracać się raczej nie. Teraz nie. A nocy to wiecie, nie przetrwam.
Kurde, trzeba znaleźć wełnę, bo bez łóżka to będę musiał przetrwać jakoś. Będą mnie mogły zjeść właśnie moby, a ja jestem tu bardzo blisko tego. Dobra. Teraz to mam gdzieś, buduję się na szybko. Szybki domek. Dobra, widzowie. To teraz dach. Tu kominek. Zaraz tam to zniszczymy. Tu jest. Dobra, szybko. Dobra. Rzucimy parę drewienka na opał. Niech się hajczy. Jeszcze kolejny piec zrobimy. Dobra, to lecimy. Okej, teraz surową baraninę opieczemy. No i dobra. I o... Dobra. Się boję wychodzić z domu. Ale byśmy mogli sobie coś skraftować, nie wiem co, ale... No tu już się przepaliło wszystko. Trochę expa dostałem. Dobra. Ja bym się już z wami żegnał, widzowie. W następnym odcinku tylko drewno będziemy robili, ogarniali. No i w szóstym może już coś wybud-, znaczy szósty to będzie wędrówka na polanę, a siódmy to już będzie budowanie. No to dobra, no wiem, dzisiaj krótki, ale ważne, że jest. No to dzięki, widzowie. Cześć.